Szykuje się rewolucja w bankowości finansowej. Już niedługo zamiast kart płatniczych pojawią się kciuki płatnicze. W naszych liniach papilarnych zostanie zapisany stan konta, PIN i wystarczy, że podejdziemy do bankomatu albo urządzenia w sklepie, przyłożymy kciuk i gotowe. Kciuk płatniczy będzie na prawej ręce, kciuk debetowy u ręki lewej. No a jeśli na koncie nie będzie środków, to bankomat pokaże palec środkowy. No jak będziemy chcieli koledze pożyczyć stówę, to tylko dołożymy kciuk do kciuka. No dobrze, a jak ktoś się skaleczy w kciuka, to co? Poza tym taki kciuk płatniczy stanie się łakomym kąskiem dla bezwzględnych bandytów. Wystarczy, że bandyta obetnie kciuk, wyczyści konto i kciuk porzuci, nierzadko gdzieś. Dlatego ja proponuję zamiast kciuków płatniczych wprowadzić pupy płatnicze, tak zwane Cooper Card. Wypłata pieniędzy z bankomatu, czy płacenie w supermarkecie, czy rozmowa o finansach nabiorą nowego wymiaru. Będzie się mówiła, ale ma nadzianą ten ma. Albo synek mówi, mama daj na loda. No nie mam, tatuś mi wyczyścił konto. Koleżanka będzie narzekać do koleżanki, że ma pupę bez pokrycia. Będą pupy gold, pupy platynowe. Co miesiąc będziemy dostawać wyciąg z pupy. Finanse, widzicie, nie muszą być nudne i smutne. No. I taki sposób płacenia przede wszystkim i realizacji operacji finansowych będzie idealny dla ludzi, którzy pieniądze mają gdzieś.